Cześć ludzie, witam was maksimus001 oraz...
RonnieFranklin.
Tak, i chcieliśmy was zaprosić na kolejny odcinek serii.
Zagrajmy w Doom Plutonia Experiment i od razu do Let's Play przechodzimy, bo kiepska sytuacja jest.
No właśnie, zresztą tak zrobię.
O, tutaj mam mega świr. Ładnie.
Ja sobie stąd skoczę. O,
Spadłem sobie. O, fajny namiotek. Z tyłu go wziąłem takiego grubasa walnego.
jest tak.
Jeszcze kulę taką grubą.
Zielonym czymś.
Mam naboje do BFG mi się przydadzą jak nic. Coś lepszego nas zaatakuje. W tym sensie większego. O, to można podnosić, nie wiedziałem.
Hyc. Hyc.
Hop, hyc, hop, hyc, hop. Hop, hyc, hyc, hyc. Z rakiet ich. Kurde, nie mogłem go trafić. A teraz tych ładnie jak trafiłem. Gdzie ten Archway?
Wow, Archware! A Boże! Archware'y! No i zabili mnie. Trzy Archware'y!
O Boże, chyba.
Czy jak oni się nazywają?
Trzy? Wow, to ja BFG przeładuję.
I znowu zginąłem.
Kurde, ale ja wyjść nie mogę znowu.
No wiem!
A, ale teraz rakietami mogę się zabić przynajmniej. O, <laughs> he, rocket jump. <laughs> Nie pomyślałem o tym. Ops, tu są te Archway list.
No czym?
Wow, ile ich tu jest?
Co jest?
Cholera. Z BFG ich.
Wow! Jeszcze jeden!
Archway.
No znowu mnie zabili.
Nie spalić nie, bucę.
I za całą rundę będziemy w Archwelle walić.
Nie spoko. Ja mam BFG, rozumiem. Nie przejmuj się aż tak bardzo. Ja mam BFG. Już po wszystkim.
A ja mam te...
Już tylko jeden został. No, po sprawie.
O! Jakie ciota!
Ta! To było dobre.
Nie tutaj, ej!
O, jeszcze jeden Archway, sorry. Co ty go z pistoletu, idioto?
Dobra, to ja lecę na koniec, zobaczyć co to jest.
Weź go z pistoletu. <laughs> Kozak z pistoletu. <clears throat> Panie Maximusie. Wcisnął jakiś przycisk.
Co, panie Fajfusie?
Ciekawe, co się stało. A, koniec lata. Ale lipa.
Dobra, chodź pozwiedzamy, chodź pozwiedzamy.
Dobra. Żeby nie było chamsko.
No właśnie. O, plecak. O, tu jeszcze są!
Ta, tu cię mam. A, kurde, co ty we mnie rakietami? Ja ci teraz rakietami przywalę.
O, tu coś jest, zobacz.
To się zestra.
Pis, pis. <laughs> Tu coś jest.
Coś tu niezbyt ciekawe.
O, spadłem! Help.
O, znowu spadłem.
A stąd już chyba nie wyjdziesz.
I się zabiłem. No, spadłem.
No chyba, że tak.
To co robimy?
No chyba będziemy już kończyć.
Taki szybki level?
No, bynajmniej.
Aha. A nie można wejść.
A to nie tu! To jest początek.
A. Chyba, że tak.
A, czekaj.
<laughs> Jeszcze się zgubiliśmy.
Właśnie o to chodzi, kurde. Nie wiem, gdzie to jest. Chyba trzeba tu wskoczyć. Ops! Czy genery? Skąd się wzięły?
Wiem.
Bynajmniej Changana mi dostarczył mój ulubiony broni. A jeszcze impy? Tam są chyba.
No, znalazłem coś. O, to coś było. Wow, tu jeszcze są te. Korki. O, mam czerwoną to.
Czerwoną kartę?
Tak.
Ja też chcę umieć.
Kup sobie. Na Allegro.
A wal się, ja ukradnę. Za Allegro. A, znów lepszy jestem.
No i dobrze, ty przeszłeś tę grę.
Dobra, dobra, dzisiaj będzie.
Patrz.
Faktycznie, już mi się stąd znudziło. Dobra, ludzie. Musimy się tu trochę... Nie, nie nawalamy się. Okej. To kończymy. Cześć ludzie. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków serii Zagrajmy w Doom Plutonia Experiment. Już w tym odcinku będę poszedł.
<laughs> Dobra, cześć.
Kurde, głupi zombiaku, ja cię zabiję.
Pożegnaj się.
Cześć!
Cześć.